Witam Was zodiakalne byki w czytaniu, czy też przekazie tygodniowym dla Was. Jest to przekaz na tydzień trzydziesty drugi od siódmego do trzynastego sierpnia. I co ja tu widzę, drogie byki? No powiem szczerze, że ostatnio mieliście chyba lepsze te czytania. Aczkolwiek tam w czytaniu miesięcznym też mieliście e, właśnie kartę wieży, jeśli się nie mylę. Mieliście jakiś właśnie zwrot akcji nieprzyjemny, niefajny. To tutaj mi się pokazuje, może chodzić o miłość przede wszystkim. E, mężczyzna, król kielichów, rak, skorpion bądź rybki, ale w tej wieży e, macie też e, dodatkowo jakby znak ryb, czyli być może jakieś rybki dla byka. Może być, nie musi, pamiętajcie. Także ten znak zodiaku, no niektóre ryby, byki będą miały inne, inne będą miały zupełnie inne znaki, więc do tego większej uwagi bym nie przywiązywał. Jest jakiś mężczyzna, który o Was myśli, dzieli Was jakaś odległość, jest odległość, on się pojawia i znika. Może teraz nie ma tego kontaktu, on gdzieś tam jest na horyzoncie, gdzieś tak sobie pływa, pływa, myśli o Was, ale być może nie ma jakiegoś kontaktu, przerwa w kontakcie albo dzieli Was jakaś odległość, może być na wyjeździe, może być a, w drodze w podróży i to by było być może przerwaniem, e, przerwaniem kontaktu. No ogólnie macie kartę wieży na miłość, czy jakieś zakończenie. Coś było budowane nie na stabilnym, em, nie na stabilnym gruncie niestety i runęło, zakończyło się bądź zakończy. Jakaś odległość może być tutaj dla byków nie, niedobra, czyli odległość e, może zakończyć relację, bo po prostu tego możecie nie wytrzymać, albo facet jest oziębły, facet nie angażuje się, facet nie pokazuje uczuć miłości, być może w ten sposób, jaki powinien, albo nie tak często, jak powinien. Mm, I to mimo, że on gdzieś tam jest i sobie pływa, no to to nie jest wystarczające do tego, żeby stworzyć szczęśliwy, stały związek. I po prostu to się może zakończyć. Ja tu widzę zakończenie czegoś u byka, jeśli chodzi o miłość, jakieś relacje, jakiegoś związku. Um, dlatego, że nie ma zaangażowania, albo dzieli Was jakaś duża odległość, albo jakiś wyjazd może Was podzielić, bądź doprowadzić do tego, że ta relacja się zakończy. Czyli może ktoś pojawia się i znika i to się stanie denerwujące i byk może postanowi w końcu tą relację zakończyć, bo ile można wytrzymać. Z drugiej strony karty mogą mówić o pojawieniu się kogoś nowego, tak? Bo mamy tutaj kartę rewolucji, karty, kartę zmiany, czyli coś się kończy, ale coś się zaczyna, czyli mm, nie dołujcie się, drogie byki, nie myślcie, że jesteście skazani na porażkę, bo tutaj jeśli u byków coś się zakończyło, to karty mówią też o tym, że coś się nowego pojawi. To jest dość, dość logiczne i brzmi bardzo prosto, no ale tak jest w życiu, tak? Czyli jesteście po zakończeniu czegoś, to coś nowego może się pojawić. Rak, skorpion, rybki tu mi się pokazują przede wszystkim. No chyba że jesteście w trakcie zakończania czegoś albo będziecie coś zakończać, no to wiadomo, tutaj chodzi o tego partnera, pod którego jeszcze, jeszcze z którym macie do czynienia. Jeśli coś zostało zakończone, to coś nowego może się pojawić. <clears throat> Coś bardziej korzystnego dla Was, myślę.
A w pracy też wycofanie, szału nie ma, D nie urywa, że tak to powiem, drogie byki. Wycofanie, żadnych decyzji lepiej nie podejmować w tym tygodniu, bo energetyka jest wyjątkowo mm, niepewna, niestabilna, więc tutaj warto wstrzymać się z jakimiś decyzjami, krokami, rozmowami i po prostu przeczekać ten tydzień zawodowo, finansowo, czy jeśli chodzi o jakieś decyzje zawodowo-finansowe, jakieś działania, jakieś kroki, to lepiej stop i, um, i przeczekać ten tydzień. Karta Rada mówi, no ósemka mieczy, mówi o waszych własnych blokadach energetycznych, czyli tak naprawdę możecie dostać tyle od życia, na ile będziecie w stanie um, mentalnie się otworzyć, powiedziałbym. Bo tutaj widzę, że po tych zakończeniach, po tych jakichś trudnych sprawach, sytuacjach, byki mogą się zamknąć i popaść um, w negatywną spiralę myśli, a jednak karty mówią o tym, że możecie więcej osiągnąć i zrobić niż myślicie. To, że w tym tygodniu coś się nie udaje, to, że w tym tygodniu być może coś się zakończy, albo to, że coś się zakończyło, czy też to, że w tym tygodniu z czymś nie możecie ruszyć, nie oznacza, że tak będzie zawsze. Czyli nie nakładaj na siebie jakichś takich ograniczeń um, na zawsze, bo to, że coś tymczasowo nie idzie po twojej myśli, albo coś tymczasowo ci się nie układa, nie znaczy, że będzie tak zawsze. Dodatkowo na spodzie talii karta piątki mieczy, która mówi o fałszywych osobach w waszym życiu, czyli też być może zostaliście zdradzeni, oszukani, zmanipulowani, być może komuś zauf- zaufaliście, komu ufać w ogóle nie powinniście, ale to wyszło. Prędzej czy później to wychodzi, prędzej czy później ta maska spada i właśnie być może odkryjecie tą brutalną prawdę, czyli na fałszywe osoby też uważamy, bo być może zbyt szybko się angażujemy, zbyt szybko swoje serce oddajemy, a ludzie to szybko, czy też ludzie to po prostu wykorzystują. Ja też nie mówię tego w kontekście miłości, kochani, ale ogólnie w swoim kręgu uważajcie na jakieś fałszywe osoby, które mogą udawać przyjaciela, przyjaciółkę, a tak naprawdę, czy też dobrą znajomą, dobrego znajomego, a tak naprawdę dobrych, szczerych intencji oni nie mają. Przekaz anielski dla Was. Karta wypadła dla Was. Karta miłości, nie bój się. Miłość jest w dostatku i dla wszystkich. Dosłownie, kochani. Tak jak Wam mówiłem, to, że coś zniknęło, nie oznacza, że nie pojawi się coś nowego. Tu coś zniknęło, bo coś było niekorzystnego, pojawi się coś lepszego. Ta miłość jest w różnych formach, tak naprawdę. I nie bój się, że nie będziesz kochany, kochana, bo ta miłość jest i czeka na Ciebie, tak? Tylko no tutaj, jak jesteście po takich sytuacjach, po takich przeżyciach, no to niestety trzeba tego czasu, żeby energetyka mogła się oczyścić i żeby zrobiło się miejsce też na, na to nowe. I Wy musicie być przede wszystkim mentalnie, psychicznie gotowi na to, żeby nową osobę do swojego życia wpuścić, a widzę, że na ten moment jeszcze tak nie jest, bo jeszcze są blokady, jeszcze są Myśli typu, że będzie porażka, że będzie źle, że nie przyciągnę, że nie spotkam. No blokujecie siebie całkowicie, ale ja to rozumiem. Um, I to na ten moment jest ok, tylko zadbajcie o to, żeby tak nie pozostało na dłuższy czas, żeby w końcu przyszedł taki moment, że wy te myśli odpuścicie, otworzycie się na to nowe i będziecie wierzyć, że to jest wam dane i że to do was przyjdzie. I tego wam, drogie byki, życzę. Wszystkiego dobrego dla was. Trzymajcie się. Um, przetrwajcie ten tydzień, powiedziałbym. Przeczekajcie po prostu. Wiecie, tak jak burzę trzeba przeczekać, deszcz trzeba przeczekać, ale e, burza minie, deszcz minie i, i wychodzi słoneczko. I to, to na takiej zasadzie widzę ten przekaz dla was. Wszystkiego dobrego, dużo siły dla was. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale. Serdecznie was pozdrawiam.